Się okazuje, że wy byliście na drodze krzyżowej i że samolot Alitalii leciał bardzo niziutko i to rzeczywiście nim papież przyleciał, więc byliście chyba pierwszymi osobami w Polsce, które zobaczyli. Nie wiem, czy papież wam przypadkiem nie machał tam w oknie, może ktoś dojrzał, dlatego że jest pełen optymizmu, radości. Bardzo serdecznie pozdrawia, w sposób szczególny młodzież polską i te pozdrowienia wam przekazuję. Ja się bardzo cieszę, że chyba dzisiaj jest nas więcej, co? Z jakiej diecezji jeszcze jesteście? Sosnowiec i? I Sosnowiec. No, wszystko na ten temat. I? No. Widzę, że bawicie się fantastycznie, bardzo więc dziękuję i księdzu Piotrowi, żyje jeszcze, ciśnienia mu nie będziemy mierzyć, i jego wspaniałej grupie. Brawa dla niego i dla grupy całej. Ojciec Święty czeka z niecierpliwością na te spotkania młodych. Jutro, z tego co mi mówi ksiądz Sławomir, zobaczycie Kraków, atmosferę, jaka tam panowała. Ja byłem bardzo zaskoczony i też muszę powiedzieć tym, którzy gości przyjmowali i dokładali wszelkich starań, że stoimy w grupie z biskupami, czekając na autokary pod Wawelem. Już po spotkaniu z Ojcem Świętym podchodzi dwoje takich tych, jeden biskup się wychylił i mówił, nie, nie, my do biskupa Grzegorza. Ja mówię, a skąd wy wiecie, że z tego? On mówi, bo byliśmy goszczeni w Sosnowcu, chcieliśmy podziękować. Także podziękowania dla całej diecezji za gościnę, jaką udzieliliście. Natomiast zobaczycie, jaka fantastyczna jest atmosfera w Krakowie i to też będzie waszym przeżyciem i już jutro. Także życzę wam dalej przyjemnej zabawy, bawcie się dobrze, cali i zdrowi i co teraz tańczymy?
Z nami, z nami, z nami, z nami tutaj.
Zrobimy tak, ja sobie tam gdzieś z tyłu stanę i wtedy zatańczę. Ja zobaczę, jak wy tańczycie.
No.